Witam was wszystkich, z tej strony Miriada z loong T V. Przedstawię wam teraz krótki filmik z zarządzania waszymi zwierzątkami. Logujemy się na moją postać. Ok, okienko od waszych petów, czyli zwierzaków, y, włączamy poprzez kliknięcie w literkę P. P jak parasol. Wyświetli wam się okienko, gdzie macie pokazane wasze wszystkie zwierzątka. Na początku gry dostajecie zwierzątko, macie do wyboru kota albo trzy tak jakby kwiatki. W późniejszym czasie, nie aż tak późnym, dostajecie konika, na którym można jeździć. Mm, wilka i tygrysa mam kupionego. Nie są drogie i się moim zdaniem opłaca. Każdy pet ma jakiś skill, który wam coś dodaje. Kotek ma ich cztery. Ka-, każdy skill jest od czegoś innego. Konik na przykład jest tylko do jeżdżenia. Żeby na nim jeździć, klikamy Saddle On. Skill do jeżdżenia. Jesteśmy na koniku, żeby z niego zejść, klikamy ponownie w naszego skilla. Ok. Mm, macie tutaj też opcję od waszych zwierzaków. Pierwsza jest do zmienienia im imienia, jakich tam chcecie im dać. Możecie w każdej chwili zmienić. Summon jest do przeczarowania waszego zwierzaka. Proszę bardzo. Rest, znaczy i po prostu jak, tak jakby idzie na odpoczynek. O, w ten sposób tak to działa. Pur, yy, znaczy resell, yy, czyli to jest tak jakby sprzedanie waszego zwierzątka. Klikniecie w to, znika wam zwierzaczek i jest slot wolny na następnego. Pur, no to przerwiemy naszego konika. Klikamy. Tym samym em, sposobem pecik nasz dostał dwa procent naszego doświadczenia. O, widzicie? Tak wygląda tygrys, taki malutki, młodziutki wilk i konik. To by było na tyle. Pozdrawiam wszystkich i zapraszam do gry.